Ta wystawa dotyka takiego tematu tabu. Opowiada o ludziach, którzy w czasie II wojny światowej służyli w niemieckiej armii, a potem mieszkali w Polsce. Myślę, że siłą tej wystawy są historie ludzi, które za nią stoją, ponieważ ona jest oparta na rozmowach ze świadkami historii, z byłymi żołnierzami, z którymi nasz zespół spotykał się przede wszystkim na Górnym Śląsku, ale także na Kaszubach, Kociewiu, na Pomorzu, na Warmii i Mazurach. I twarze naszych rozmówców można zobaczyć na tej wystawie, a także wysłuchać tego, co mają do powiedzenia, wysłuchać fragmentów rozmów z nimi. Wystawa dzieli się na trzy części. Pierwsza pokazuje dzieciństwo naszych rozmówców i życie ich rodzin aż do wybuchu II wojny światowej. Druga, oczywiście najbardziej obszerna, porusza różne wątki związane z ich służbą w Wehrmachcie. Okoliczności powołania, szlak bojowy, kontakty z rodziną, codzienność w wojsku, walki, rany, śmierć. A trzecia pokazuje, jak wyglądała pamięć, albo czy raczej może niepamięć, o służbie w Wehrmachcie w Polsce Ludowej i jak to wygląda dzisiaj. Świadkowie czasu nieraz pierwszy raz po kilkudziesięciu latach milczenia, także przed swoją rodziną, odważyli się znowu opowiedzieć o swoich trudnych wojennych przeżyciach. I dla niektórych z nich były to również ostatnie wspomnienia, ponieważ od czasu nagrania tych rozmów wielu dziadków z Wehrmachtu już odeszło. Wystawę ilustrują zdjęcia i dokumenty pochodzące z archiwów rodzinnych naszych rozmówców, które są tu publikowane w większości po raz pierwszy. Wiele z nich znalazło się również w pięknie wydanym katalogu do wystawy. I wszystko to opatrzone jest, jak uważam, rzetelnym komentarzem historycznym, który te indywidualne losy żołnierzy osadza w szerszym kontekście, w kontekście tej wielkiej historii II wojny światowej.